Z nami Maciej Sulęcki, przed którym kolejne duże, fajne wyzwania bokserskie. Podpisałeś w styczniu, Maciek, kontrakt menadżerski z Łukaszem Kownackim. Szykujesz się na wylot do Stanów Zjednoczonych. Opowiedziałeś o tym, że niedługo, na przełomie kwietnia, maja, prawdopodobnie twoja pierwsza walka w Stanach po tej przerwie. Opowiedz trochę, Maciej, jak to wygląda teraz z twojej perspektywy i co się zmieniło po tym, gdy podpisałeś ten kontrakt z Łukaszem Kownackim na menadżerski kontrakt.
No na pewno zmiany, zmiany w mojej karierze by są duże, no duże, tak. Uważam, że na pewno jakaś tam zmiana otoczenia e, wpływa na pewno, mam nadzieję, dobrze. Na dzień dzisiejszy perspektywy dalszej współpracy z Łukaszem są naprawdę bardzo fajne, bardzo klarowne. E, pierwszy raz e, tak naprawdę wiem, na czym stoję, wiem, jakie są plany, wiem, kiedy mogę boksować, z kim e, i tak dalej, jakie są dalekosiężne takie plany. O wszystkim jestem informowany, więc tak naprawdę taki naprawdę duży ciężar ze mnie zszedł, tak? Jak nie ukrywam, podpisałem tutaj papiery z Łukaszem, to jak mam taką świadomość, że coś jest, mam to też czarno na białym, tak? To, to, no to jestem spokojniejszy, tak? Nie wkurzam się tak bardzo, nie chodzę taki nerwowy, yy, a więc no, kurna, uważam, że uważam, że póki co wygląda to bardzo fajnie, tak? No wiadomo, na razie to jest teoria, więc yy, trzeba po prostu pojechać do Stanów, stoczyć walkę i później, później pilnować, żeby wchodziło coś większego. Na pewno Łukasz coś ogarnia, no ma kontakty, wie, mówi mi, że, że zainteresowanie moją osobą jest duże, tylko trzeba wrócić.
Rozumiem, że jesteś teraz wolnym zawodnikiem, jeśli chodzi o prom- kontrakt promotorski. Nie obowiązuje cię żadna umowa, czy to te, te, te kontrakty z Leną Margulesem i Andrzejem Wasilewskim, one się po prostu zakończyły, prawda?
Tak jest. Jestem w tym momencie wolnym zawodnikiem, tylko jestem związany kontraktem menedżerskim z Łukaszem.
Okej. Okay. To jest taki, ta walka pierwsza, to może być taki pojedynek, żeby potem podpisać jakiś kontrakt z grupą dużą, światową, typową jak czy to Matchroom, czy, czy Top Rank, żeby po prostu szukać tego miejsca w Stanach, żeby mieć promotora w przyszłości, który zadba o interesy bardziej w Stanach i po prostu będzie organizatorem tych gal.
To znaczy tak, na pewno trzeba wrócić. Na pewno, tak jak mówię, no pomysłów jest trochę, tak, no grupy menedżerskie, promotorskie są zainteresowane moją osobą, tylko tak jak mówię, no trzeba pojechać do Stanów, stoczyć walkę, wrócić na ten boksrek, żeby być e, zawodnikiem aktywnym, to jest bardzo ważne. E, no pomysłów jest kilka, tak, na pewno. Nie, nie, nie chcę się koniecznie jak długotrwałym żadnym kontraktem wiązać z jakąkolwiek grupą promotorską, bo że to była jakaś duża grupa i ewentualnie by tam, wiadomo, by tam jakieś fajne perspektywy były, natomiast jestem w rękach Łukasz Kownacki jest, Łukasz Kownacki jest na miejscu, Łukasz Kownacki jest w Stanach, Łukasz Kownacki ma kontakty yy, i ufam Łukaszowi Kownackiemu i on prowadzi moją karierę, tak? Najważniejsze, że jest tam na miejscu i że on chodzi, on puka do drzwi, jak nie drzwiami to kominem, jak nie kominem to oknem, a więc wiem, że jest obok mnie ktoś, kto, kto te interesy pilnuje. Mam też swoją markę, jestem zawodnikiem znanym w Stanach, a więc Chyba trochę jest też łatwiej, tak jak ktoś jest zawodnikiem, który coś tam jednak znaczy, jeszcze jest menadżer, który tam chodzi i widać, że bardzo mocno się stara, to z tego musi być coś fajnego.
Menadżer w Stanach, e, walki w Stanach najbliższe, to i również przygotowania będą w Stanach. E, Ja wielokrotnie o tym rozmawialiśmy, że no ciężko ci jest w Polsce się w stu procentach przygotować, brakuje tych sparring partnerów. To jest chyba taki wymarzony moment, żeby to zmienić, prawda?
No to jest tak naprawdę ostatni gwizdek. Zacznijmy od tego, że zaraz kończę trzydzieści cztery lata. Najmłodszy już nie jestem, bardzo stary też nie jestem. Jeszcze ze trzy, trzy, cztery lata trzeba poświęcić. Eee, znam swoje możliwości, wiem jaki jestem głodny, wiem, że ogień się jeszcze we mnie pali i wiem, żeby to wszystko obudzić, trzeba wyjechać do Stanów, tam sparować, tam trenować, tam nabierać doświadczenie, tam się uczyć od tych trenerów, znaleźć, mieć dobrego trenera, który cię dobrze ukierunkuje, który będzie trzymał bat nad dupą, potrzebuje też takiego charakteru. Eee, więc no to no super, tak. Wiem, że tak jak mówię, wiem, że jeszcze wiele przede mną, wiem, że jestem, nie jestem wypalony, nie jestem wyboksowany, nie jestem rozbity. Eee, długa przerwa za mną, ale może finalnie to się okaże, że wcale nie, ta przerwa eee, nie będzie taka zła, bo trochę zgłodniałem. No, zobaczymy, tak?
Teraz e, odwieczne pytanie, kategoria junior średnia czy średnia? Bo miałeś kilka super walk, nawet w Polsce, mimo że ci rywale może nie byli e, świetni, znakomici w Polsce, ale miałeś kilka takich walk, że jak patrzyłem, no to mówię, kurczę, inny zawodnik e, i jednak kategoria średnia, czy myślisz nad tym, że jeśli będzie fajna oferta, to może być junior średnia?
Nie no, junior średnia to na pewno wykluczone jest, tak? Bardziej myślę średnia albo nawet super średnia. Prawdopodobnie myślę, żeby nawet wrócić na, na granicy kategorii średniej i super średniej.
Mhm.
No nie ukrywam, to zbijanie wagi też już, szczególnie do tej walki z Charlo, kiedy trzeba było miesiąc, te, te było miesiąc przed walką, miesiąc przed walką, kontrola dwa tygodnie przed walką, no to mnie wyniszczało, tak? To mnie, kurczę, wiesz, to mnie, to mnie zabijało. No jeżeli zrobię z Jackiem Feldmanem, się też będę widział na dniach, będziemy ustalali, dzisiaj waży już osiemdziesiąt pięć kilo, wzmocnię się troszeczkę fizycznie. No zobaczymy, no średnia, super średnia, nie odmawiam żadnej walki. Dob-, dobrej, dob-, dobrze płatnej, dającej emocje kibicom, nie odmówię żadnej walki.
Okej. Okay. To, co teraz jest, w, w, trenujesz w Legia Fight Clubie, jak to teraz wygląda? Po prostu do, dociążasz, jakby takie masz na razie spokojniejsze treningi i dopiero w Stan- jak pojedziesz, polecisz do Stanów, to dopiero będziesz miał te mocniejsze przygotowania. Czy to, to, co, jak teraz trenujesz w Warszawie?
Znaczy powiem ci ogólnie, ja to jak już jestem na sali, to staram się, kurczę, ciężko mi, jak już jestem, jak tu już jestem, to jak ja mówię, ja mogę nie robić nic, ale jak już coś robię, to wolę robić to na stówę, tak? I no ciężko, wiadomo, zawsze jak jestem tu na sali, to nawet jak robię lekkie treningi, to te piętnaście rund na worki, walki jeszcze nie z trenerem zawsze zrobię. E, więc trenuję tak ciężko, a przygotowaniu do walki to trenuję jeszcze ciężej, a więc e, na spokojnie tutaj jestem, wiadomo, po kontuzji mostka nie mogę za dużo robić, jedynie moje treningi ograniczyły się do biegania, jakiejś tam gimnastyki, też nie, nie, niezbyt obciążającej mój mostek. E, a więc co, na razie to podtrzymuję, wracam, jadę do Ameryki i tam zaczniemy go ostrą, ostrą tę tyrałkę, natomiast no, od przyszłego tygodnia no, biegi też siły dużo, tak, żeby już przyjechać tam z jakimś tam podstawą, e, takim fundamentem, czyli że mam kondycję, mam siłę i tylko zaczynamy sparingi i pięć tygodni walka.
Ten kontrakt z Charlo, czy on jeszcze obowiązuje twoim zdaniem? Jak, jak, czy rozmawiałeś o tym z Łukaszem? Jak to wygląda? No bo teoretycznie promotorzy twoi poprzedni mówili o tym, że ten kontrakt jest, ale gdy Michał Koper z Ring Polska zapytał Andrzeja Wasilewskiego, czy ten kontrakt obowiązuje dalej, to on nawet nie wiedział do, do końca, jak to wygląda, jak ta sytuacja wygląda. Twoim zdaniem jeszcze jest jakakolwiek szansa na to, że Charlo walczy na takich samych warunkach, na jakich podpisałeś ten kontrakt? Czy jeśli kiedykolwiek dojdzie do tej walki, po prostu będą nowe warunki, nowe opcje, nowe możliwości, może nawet nie o tytuł, tylko jeszcze inaczej?
No widzisz, patrz jak to jest, zobacz, mam menadżera tu w Polsce, on nie wie, czy kontrakt obowiązuje. Takie trochę, wiesz, to słaba amator, amatorką podjecha, podjeżdża. Ja nie wiem, czy nie skupią się, rozmawialiśmy z Łukaszem na temat tej walki, Łukasz powiedział, Maciek, przyjdzie, przyjdzie, a zadzwoni do mnie Al Haymon, czy, czy pewnie Leon i ja, jeżeli przedstawią nam kontrakt, pokażą ten kontrakt, to wtedy tak, no ja tak jak mówię, no ja, ja nie wiem, bo ja nie, nie, nie podpisałem kontraktu z Alem Haymonem, tylko podpisywał go mój promotor, ja nie widziałem tego kontraktu, trzeba spytać pana Andrzeja Wasilewskiego albo Leona, bo na pewno wiedzą i to jest bzdura, że nie wiedzą, bo podpisywali ten kontrakt, tak? A więc, no, szczerze mówiąc, nie skupiam się na tym, tak? Wiem, że wraca siedemnastego czerwca. Eee, kurczę, powiem ci, że trochę chyba wyluzowałem, wiesz, bardzo mi zależało na tej walce, zależy mi do tej pory, natomiast skupiam się na sobie, chcę mieć swoją drogą, tak jak Łukasz mi powiedział, nie skupiajmy się na, na tych dużych nazwiskach, nie, nie to, że czekać i czekać na strzał, skupmy się swoją karierę, budujmy rzeszę kibiców w Stanach Zjednoczonych, stoczmy jedną, dwie małe walki, zobaczmy, jak to wszystko będzie się rozwijało i dopiero później będziemy kombinowali co dalej, ale musimy się skupić na sobie, a nie na tym, co nam zaproponują.
Na pewno musiał Łukasz, Łukasz Kownacki się czymś zaimponować, że podpisałeś z nim umowę. Czy chodziło też o tą współpracę z Damianem Knybą, że Damian ma teraz takie zorganizowane warunki, ma teraz kontrakt promotorski z Top Rankiem?
Nie, nie, raczej bardzo mi imponuje to na pewno, jeżeli chodzi o, to jest, wiesz, zobacz, no pff, kurczę, no to wiesz, to Łukasz Kownacki wywalczył kontrakt dla Damiana Knyby, tak? Tak. Damian, no to wiesz, to on tutaj latał bardzo mocno koło tego kontraktu. Jak ja bym został w Polsce, to, to nikt by tak nie latał koło tego, bo tak jak mówię, no Łukasz Kownacki ma zasadę taką, żeby skupić się na swojej karierze, tak? A nie na tym, żeby czekać tylko jak, wiesz, jak takie żebraki, co nam dadzą i żeby to brać albo nie brać, tak? Skupimy się na sobie, jak będziemy się pieli w tej drabince hierarchii, będziemy mieli coraz więcej kibiców, to coraz ciekawsze, za dużo większe pieniądze będą się pojawiały oferty, tak? A więc to znaczy niekoniecznie, wiesz, powiem ci tak, ja się z Łukaszem już dawno spotkałem, w zeszłym roku, tak, żeśmy rozmawiali bardziej po koleżeńsku, tak? I były tematy, że ja sam powiedziałem, że Łukasz, kurczę, no widzę, że się rozwijasz, widzę, że wszedłeś w menadżerkę, więc jak skończy mi się kontrakt, to, to, to dawaj pogadamy, usiądziemy, porozmawiamy. Pierwsze nasze spotkanie było ponad rok temu. Porozmawialiśmy, fajnie to wyglądało, skończył mi się kontrakt, telefon, pyk. Dawaj Łukasz, podziałamy, Łukasz mówi spoko, zarobiście, są fajne perspektywy i lecimy.
E, takie pytanie od kibiców, bo zawsze gdy w ostatnich czasach, w ostatnim roku pięściarz Andrzeja Wasilewskiego czy zawodnicy nokautu chcą odejść, czy mówią, że odchodzą, to wszyscy mówią kibice, idzie do Polsatu, idzie do Polsatu na pewno. Czy jakaś oferta z Polsat Boxing Promotion była, czy były jakieś propozycje, czy kompletnie cię to interesowało, czy w ogóle po prostu coś było?
Znaczy tam jakieś wstępne rozmowy były oczywiście, uważam, że Polsat robi Z, z, z panem Emilem na, na czele robią kapitalną robotę, tak, jeżeli chodzi o młodzież, e, rozwijają, widać, że to, że, że no widać, że mocno chcą wejść w to właśnie młodzież, nie skupiają się tylko na tym, co to jest tu i teraz, żeby zarobić tylko pieniądze, ale skupiają się na takiej przyszło, przyszłości, takiej, jeżeli chodzi o nas polski boks amatorski, to jest za bardzo dobre. Widać efekty, widać, że chłopaki zdobywają coraz więcej medali na, na turniejach międzynarodowych, jest coraz więcej wyjazdów, jest szkolenie, jest inwestycja pieniędzy, bo to wyjazdy do Anglii, a więc rewelacyjną robotę robią, tak? Natomiast no to, jeżeli chodzi o zawodowstwo, to, to kurczę, wiesz, no to no w Polsce można było zaboksować raz na jakiś czas, ale wiesz, no ja dalej mierzę wysoko, jestem zawodnikiem pewnej klasy i tak jak mówię, no ja, ja dalej Ameryka, jak chcę Amerykę, tak, a co w przyszłości zobaczymy, na razie skupiam się na Ameryce, ale Polsat robi zajebistą robotę.
Okej. A myślałeś kiedykolwiek o takich walkach polsko-polskich, czy z Kamilem Szeremetą, kie- jeśli przy, przy, pojawiłaby się propozycja? Bo ludzie w Polsce czekają na polsko-polskie walki, znowu taką galę typu Polsat Boxing Night. Tego bardzo brakuje ostatnimi czasy. Na palcach jednej ręki można wyliczyć, nie wiem, Szpilka, Szpilka Wach, Szpilka Różański, e, Różański Ugonoh, no mało tych walk polsko-polskich było. E, Niekoniecznie to może pomaga obu zawodnikom, ale pomaga rozpromowaniu tej dyscypliny. Czy gdyby pojawiła się propozycja, nie wiem, za rok czy dwa e, z Kamilem Szeremetą w Polsce, z- chciałbyś takiego pojedynku, czy to kompletnie ci nie interesuje?
Na dziś powiem tak, kto za to zapłaci? Zacznijmy od tego. Nie ma tutaj budżetu w Polsce i wiesz, jeżeli chodzi na przykład, co pan Andrzej Wasilewski mówi, że rzeczywiście nie ma budżetów na duże walki, to jest fakt, no. To wiesz, tutaj kibice oczywiście wymagają, chcą i tak dalej, i tak dalej, ale to jest fakt i to jest prawda, że nie ma budżetu, tak? No to telewizje nie płacą aż takich dużych pieniędzy, sponsorzy też za bardzo nie chcą wchodzić jeszcze w ten boks, poszli wszyscy bardziej w M M A, co jest zrozumiałe, bo to jest bardzo mocno rozpromowane w Polsce. Eee, tak jak mówię, nie skupiam się na Kamilu Szeremecie. Kamil Szeremeta przegrał dwie ostatnie walki przed czasem, eee, znaczy te, te większe walki, tak wrócił. Nie każdy idzie z nas, Polaków, swoją drogą, ja idę swoją drogą, Kamil na pewno będzie szedł swoją drogą. Eee, ja uważam, że jakbyśmy mieli zrobić walkę, to rozdmuchać tą walkę, załóżmy, i zrobić, na to bym się zgodził, załóżmy, robimy walkę, a jak to się nazywa, charytatywną, załóżmy, nie wiem, pan Andrzej Wasilewski organizuje, ja daję stówę, czyli załóżmy, co ma zrobić, Szeremeta daje stówę, co ma zrobić, pan Andrzej Wasilewski daje dwie stówy, cztery paki na akcje charytatywne, na dzieciaków, na dom dziecka jakiś. Tak, taką, wtedy bym taką walkę wziął nawet i za tydzień, taka, więc spoko.